Witajcie serdecznie. Dziś w mojej kuchni będzie królował żurek, prawdziwy klasyk, który zawsze chętnie gotuję. To zupa pełna smaku i tradycji. Szczególnie dobrze smakuje, kiedy mam ochotę na coś sycącego. Zaczynam od przygotowania bazy, czyli cebuli. Kładę deskę na stół, biorę mój ulubiony nóż i zabieram się za obieranie. Staram się robić to sprawnie, zdejmując tylko te najbardziej zewnętrzne warstwy. Już na tym etapie czuję, że to będzie wyjątkowa zupa. Teraz obraną cebulę kroję w drobną kostkę. To ważny krok, bo cebula będzie się podsmażać i oddawać swój smak do całej zupy. Staram się, żeby kawałki były w miarę równe, wtedy wszystko ładnie się podsmaży i równomiernie puści swoje aromaty. Kładę garnek na kuchence, a do niego dodaję solidną łyżkę mojego domowego smalcu ze słoika. To taka prawdziwa baza smaku, którą zawsze mam pod ręką. Ten smalec to mój własny wyrób, więc wiem, że jest najlepszej jakości i nada żurkowi wyjątkowego charakteru. No i ten najważniejszy składnik, wędzony boczek. To nie jest byle jaki boczek, ten uwędziłam sama kilka tygodni temu. Pamiętam jeszcze, ile było z tym pracy i jak dbałam o każdy etap wędzenia. Ale satysfakcja jest ogromna, kiedy mogę użyć go do takich potraw jak żurek. To właśnie on dzięki swojemu aromatowi i delikatnej teksturze nada zupie ten niesamowity, głęboki smak. Teraz kroję go w kostkę. Lubię, kiedy kawałki są takie w sam raz, żeby były wyczuwalne w zupie i dobrze się podsmażyły. Ten własnoręcznie przygotowany boczek to prawdziwy skarb mojej kuchni, a jego zapach już teraz wypełnia całą kuchnię, obiecując coś pysznego. Już widzę, jak zaczyna to pięknie wyglądać w garnku. Smalec już pięknie się rozgrzał i pachnie zachęcająco. Wrzucam do garnka pokrojony boczek, mieszam go, żeby równomiernie się podsmażał i wytapiał tłuszcz. Chcę, żeby stał się pięknie złocisty i chrupiący. Gdy boczek już ładnie skwierczy i nabiera koloru, wrzucam pokrojoną wcześniej cebulę. Mieszam wszystko razem, pozwalając im się zeszklić i uwolnić swoje intensywne aromaty. To baza, która nada żurkowi głębi i sprawi, że będzie naprawdę sycący.
Teraz dodaję żeberka. To one dadzą mojej zupie solidną mięsną bazę. Wkładam je do garnka z podsmażonym boczkiem i cebulą. Następnie zalewam wszystko wodą, tak żeby przykryła mięso. Mam też tutaj mój domowy koncentrat warzywny, który zawsze wzmacnia smak i aromat moich zup. Dodaję go do garnka, a potem wszystko dokładnie mieszam. Koncentrat rozprowadza się w wodzie, tworząc bogaty bulion, który będzie podstawą pysznego żurku. Teraz dodaję przyprawy, które uzupełnią smaki w moim żurku. Obieram około dwa trzy ząbki czosnku i wrzucam je do zupy w całości. Lubię, kiedy smak czosnku powoli uwalnia się podczas długiego gotowania. Mam też tutaj ziele angielskie, dodaję trzy ziarna. Dorzucam również dwa liście laurowe, następnie solę zupę. Robię to na tym etapie, bo wtedy mięso i warzywa najlepiej wchłaniają sól i nabierają smaku. Chwilę później dodaję świeżo zmielony pieprz. Teraz, kiedy wszystkie składniki są już w garnku, przykrywam go i zostawiam wszystko do gotowania. Muszę poczekać, aż mięso z żeberek będzie naprawdę miękkie, a wszystkie smaki pięknie się przegryzą. Kiedy żeberka się gotują i zupa nabiera smaku, przygotowuję kiełbasę. Kroję ją na takie kawałki, które będą idealnie pasować do żurku. Używam dobrej jakości kiełbasy, bo to też wpływa na ostateczny smak. Nie dodaję całej kiełbasy od razu do garnka. Część wkładam do zupy teraz, ona ugotuje się razem z żeberkami i odda swój aromat. A resztę odkładam na bok, bo dodam ją później, tuż przed podaniem. Pora na jajka. To kolejny obowiązkowy składnik żurku. Wlewam wodę do małego garnka i stawiam go na kuchence. Wkładam do niego jajka prosto od moich kurek. Są takie świeże i pyszne. Gotuję je na twardo, około dziesięć minut, choć to zawsze zależy od wielkości jajek. Ważne, żeby były idealnie ugotowane. Po ugotowaniu hartuję je w zimnej wodzie, żeby łatwiej się obierały. Potem delikatnie zdejmuję skorupki. Będą pięknym i smacznym dodatkiem do gotowego żurku. A to jest serce całego żurku. Mój domowy zakwas. Robię go w tym glinianym garnuszku, który służy mi do tego celu. Pływają w nim kawałki razowego chleba, który nastawiłam wcześniej, dbając o to, żeby wszystko dojrzewało powoli. To właśnie on, dzięki procesowi fermentacji, daje ten charakterystyczny kwaskowy smak i ten piękny aromat, który od razu kojarzy się z żurkiem. Mam też zakwas, który przygotowałam w słoiku.
żeby pokazać, jak wygląda w środku. To właśnie on powstaje z mąki razowej, wody i kawałków chleba razowego. Zawsze lubię dodawać do niego ząbek czosnku. To wzbogaca smak i pomaga w fermentacji. Przykrywam go ściereczką i odstawiam na kilka dni, żeby pięknie dojrzał. Ważne, żeby miał odpowiednią kwasowość. Moje żeberka są już idealnie mięciutkie, a zupa ma piękną, mięsną bazę. Teraz nadszedł ten najważniejszy moment, który zupę przekształca w prawdziwy żurek. Biorę mój domowy zakwas i porządnie go mieszam, żeby wszystkie składniki się połączyły. Wlewam go do zupy i mieszam. Od razu widać, jak zupa zmienia kolor i nabiera tej charakterystycznej mętności. Dodaję też tą wcześniej pokrojoną kiełbasę, którą zostawiłam. Ona teraz pięknie się dogotuje. No i oczywiście chrzan, który nadaje ostrości. I majeranek, bez którego żurek to po prostu nie żurek. Wszystko mieszam i gotuję jeszcze jakieś pięć minut, żeby smaki się przegryzły. Żurek nabrał odpowiedniej konsystencji i wszystkie aromaty się połączyły. Już teraz pachnie obłędnie. Teraz wlewam do zupy trochę śmietany. To nada jej kremowej konsystencji i złagodzi smaki, sprawiając, że będzie aksamitna. Dokładnie mieszam, żeby wszystko się idealnie połączyło. Przygotowuję też ugotowane jajka, krojąc je na pół. One trafią prosto do talerza, żeby pięknie uzupełnić danie. Mój domowy żurek jest gotowy do podania. Nalewam go na talerz, a na wierzch dodaję pokrojone na pół jajka. Spójrzcie tylko, jak pięknie wygląda. To dla mnie esencja smaku i tradycji, prawdziwa domowa uczta. Dziękuję Wam bardzo, że spędziliście ze mną ten czas i zobaczyliście, jak powstaje mój żurek. Mam nadzieję, że zainspirowałam Was do jego przygotowania. Jeśli film Wam się podobał, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych przepisów i moich codziennych zajęć. Zapraszam Was serdecznie na następny film. Do zobaczenia!